Czy jesteście gotowi zobaczyć prawdziwe legendy? Jest to oczywiście najnowsza seria i oprócz tutaj jakichś robotów mamy też zupełnie jakieś nowe saszetki. W ogóle jest bardzo dużo nowych rzeczy i jestem turbo ciekawa, co tu będzie w środku i czy trafimy najrzadszego Super Thingsa. Jeżeli zostawicie łapki w górę, to na pewno uda mi się trafić. I zapraszam was do oglądania! Czy chcecie zobaczyć sztuczkę? Krz, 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 krz. I co, fajna sztuczka? Teraz mam super brykę szybką! Mm, jestem Transformersem! A teraz mogę znowu zmienić się w robota! Mm, e, e, czekajcie, jak się nogi moje stawiało. O, najpierw nogi, później ręce. E, pa, pa, pa. I jeszcze dodatkowo broń do ręki. Dajcie mi jakichś wrogów, na pewno ich wszystkich pokonam. O! Oprócz tego niebieskiego robota mamy jeszcze takiego podobnego, ale w zielonkowatym kolorze, tylko tutaj widzę, że on ma zupełnie inną broń, e, jakąś taką strzelającą chyba. E, I dodatkowo nie zamienia się w auto, tylko w motocykl. Jeżeli to jest motocykl. Bo może źle widzę, nie wiem, ale chyba tak. <laughs> Super Things Legends. No i właśnie tutaj mamy, słuchajcie, zupełnie inaczej wyglądające saszetki niespodzianki. No zobaczcie, jakie są wielkie. No i wydaje mi się, że też po prostu tu będziemy mieli więcej rzeczy. Chyba dwa, dwa Super Thingsy i jeden jakiś ich pojazd, więc rzeczywiście jest to, tak wiecie, bardziej na wypasie zrobione. A to w środku tutaj są takie zwykłe! Ale jaja, to ja się nie spodziewałam w ogóle. Ej, zupełnie mnie to zaskoczyło. Okej, to kogo my tu mamy teraz? To jest, moi drodzy, legendarna kawa. Ja będę je, słuchajcie, wszystkie tak nazywać, jako że to są, wiecie, super e, Thingsy e, legendy, to to jest, słuchajcie, legendarna filiżanka z kawą. <laughs> I zobaczmy, moi drodzy, dalej tutaj, co jest ciekawego. Okej, dobra, tutaj widzę, że jest, jest bryka jakaś i do tego... Co to jest, moi drodzy? Legendarny, nie wiem, batonik jakiś? Wygląda mi to na jakiegoś zielonego batonika, więc ja bym nazwała legendarny batonik, że to jest. Tu są też różne roboty, w ogóle ten fajnie wygląda. A bo to jest pająk, rzeczywiście, Spider Cannon, że wiecie, pająkowa armata. Ej, ja bym bardzo chciała pająkową armatę, nie? Wygląda chyba z tamtych najlepiej. Dawać mnie pająkową armatę, ja bardzo, bardzo proszę.
<laughs> Dobra, uwaga, kto nam się tutaj teraz trafi? Legendarny puzzle! Lecimy z kolejną. Czy będzie złoty pojazd? No niestety nie, nie będzie złotego pojazdu, ale będzie legendarne ciastko! Piegusek zapewne. <laughs> Jeżeli chodzi o kolejne niespodzianki, to są tutaj jeszcze takie bardzo duże kartoniki. E, ma w środku, mają w środku znaleźć się dwa Super Thingsy i jeden jakiś super pojazd i jeden robot jeszcze? Ej, w ogóle jak dużo rzeczy, Jesus. Okej, no dobra. To zobaczmy, co tutaj ciekawego będzie się kryło. To jest, zobaczcie, seria pierwsza, Mass Monster Jumbo. Wydaje mi się, że w tej serii Super Things Legends chodzi chyba o to, że tutaj po prostu mamy jakieś najlepsze rzeczy z, pop- z poprzednich serii. Tak mi się wydaje, że to o to w tym chodzi. Chociaż mogę się mylić, bo tu zobaczcie, tu jest na przykład Super Zings jeszcze, nie? Tutaj też Super Zings, e, więc wydaje mi się, że tak, że oni tutaj, słuchajcie, włożyli najlepsze rzeczy z poprzednich serii. No bo sprawa wygląda tak, że e, bardzo dużo pewnie z was, e, osób, które kolekcjonują Super Thingsy, e, albo jeszcze może Super Zingsy, bo Super Zingsy były najpierw, e, to właśnie nie macie ich od jakiejś pierwszej serii, bo po prostu no one tak naprawdę od długiego czasu bardzo wychodzą e, i mogło wam się nie udać jeszcze zakupić, wiecie, tych pierwszych, e, pierwszych serii. No to słuchajcie, w tych Super Things Legends macie właśnie możliwość zdobyć też figurki ze starszych serii. Zobaczcie, tu mamy fajnego robota, który siedzi normalnie na robocie. To jest chyba robot tłuczek. <laughs> On tłucze kotlety schabowe na obiad. <laughs> A, dobra, kolejny, słuchajcie, pojazd. Mam, słuchajcie, już tyle tych pojazdów, że ja cię kręcę. I tutaj jeszcze mamy... O matko jedyna, jak zapakowane, no. Jak, co to są nożyczki? Legendarne nożyce! <laughs> Jak sami widzicie, w tych pudełkach jest zupełnie co innego, w tych saszetkach też jest zupełnie co innego, więc jakby yy, w tej serii mamy naprawdę turbo, turbo dużą różnorodność. Okej, tutaj zobaczcie, mamy Kazoom Kid, też pamiętam tę serię. Wszystko pamiętam, bo ja, słuchajcie, chyba od, ja chyba otworzyłam każdą serię Super Zingsów, Super Thingsów. Dosłownie chyba, słuchajcie, wszystko, co było od początku, jak się zaczęło pojawiać, to ja to nagrywałam, więc to jest naprawdę kupa, kupa czasu. Dobra, co my mamy? O, jaki fa- o, jaki fajny znak stop! Ej, sztos! Zaczepista figurka to jest. A, i tu mamy ten autko, które może mm, strzelać. O, jak ktoś przejedzie na znaku stop, to on wtedy strzela. <laughs> Zobaczmy sobie tutaj jeszcze jeden woreczek. Co będzie się w nim kryło?
Wow, co to jest? Guardians of Kazoom. Zobaczcie, tu za każdym razem jest co innego w ogóle w tych saszetkach. Tu są turbo różne serie. Ej, powiem wam, że tej serii to ja nie kojarzę. Yy, ale może po prostu zapomniałam. Dobra, co tutaj jest? A to jest taka łapka do kibicowania, że wiecie, pierwsze miejsce. Okej, naprawdę słuchajcie, yy, turbo dziwne się tu rzeczy dzieją, że tu jest, że tu są, wiecie, różne serie powkładane. I można naprawdę mega dużo super fajnych sobie figurek pozbierać. Tu mamy, słuchajcie, takosa przeczaderskiego. Okej, zobaczmy y, jeszcze jeden woreczek niespodziankowy i zaraz pokażę wam jeszcze coś innego. Zobaczmy, co będzie tutaj i jakie serie. <gasps> Bez jaj! Złoty! Tak po prostu włożony złoty, co? Bez jaj! A z jakiej to jest serii? I złotego dostałam tak randomowo po prostu. Co się dzieje w tych niespodziankach? To tam jest po prostu, słuchajcie, Jesus, prawdziwe worki niespodzianki, nie? Jeżeli pamiętacie, z jakiej on był serii, to możecie mi napisać, bo ja powiem wam, totalnie nie pamiętam. E, I tu mamy, słuchajcie, jeszcze kolejne, to jest seria czwarta Super Zingsów. Gdzie to się otwiera? Tutaj się otwiera, dobra. A, to są te autka strzelające, dobra, dobra, to już otwieraliśmy dzisiaj. I tu mamy, nie wiem, to chyba op- opona? Nie, to chyba nie jest opona. Nie wiem, co to jest, jakieś, jakieś po prostu kółko, no, dziwne. <laughs> Okej, mówiłam, że ostatni, ale muszę jeszcze jeden worek otworzyć, no bo jak tutaj jakiś raptem randomowy, randomowa złota figurka mi się pojawiła, to ja muszę jeszcze jeden sprawdzić, nie? Co? <laughs> Ten sam! Co się dzieje w ogóle? Co to jest? Ej! <laughs> No nie wierzę, to jest ten sam! Patrzcie, dwie złote figurki, ale jazda! Co tu się... Dobra, jeszcze jedną otworzymy, bo to po prostu jest... Ja nie mogę w to uwierzyć. Co się tu wydarzyło? Mamy... To jest chyba albo kosz na śmieci, albo może garnek nawet bardziej bym powiedziała. Ale co za w ogóle beka. Dobra, dobra, słuchajcie. Jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden woreczek. Uwaga, jak tu znowu będzie złota figurka, to padnę. Y, nie, dobra, okej, już, już coś zwykłego, nie? Chociaż tak naprawdę w tym tutaj też może nam się trafić zwykły, no nie? To jest, słuchajcie, seria Super Zings trzecia, okej. Co my tutaj mamy? Cyk. Pan, pan Głośnik to jest, legendarny y, głośnik. I tutaj mamy, słuchajcie, serię piątą w ogóle, dobra, to, to, to też coś nowego, zobaczcie, czyli naprawdę turbo różnorakie są tutaj e, serie. I tu mamy, moi drodzy, y, Jak to się nazywa? Do sterowania statkiem. No, ster? Z takich większych zestawów e, są jeszcze, słuchajcie, Battle Packi. A przepraszam, to jest Battle Pack, a to jest Power Squad. I ten Battle Pack, jak widzicie, jest mniejszy, a to jest większe, bo tutaj w środku ma być aż sześć Super Thingsów, dwa Power Jety i jeden jakiś mega pojazd, więc otwieramy to, bo w ogóle bardzo to jest, słuchajcie, ciężkie, nie? Czy jesteście gotowi zobaczyć wielki, wielki niespodziankowy kartonik? Co tu będzie, słuchajcie? Powiem wam, nawet to jest fajne, że tu są te różne serie, bo cały czas jest coś innego, nie? Okej, mamy jakiegoś... A, to jest z tych szpiegów. Okej, dobra, pamiętam tę serię. Patrzcie, ile niespodzianek. Tu mamy Kazoom Kids, okej. To zobaczmy, co trafiliśmy w tej saszetce. Mamy toster. Kolejne są te, słuchajcie, Guardians of Kazoom. Dobra, zobaczmy tutaj, kto nam się trafi. O, one takie były fajne. Przezroczy... Patrzcie, jaki taki jakby jest y, delikatnie, no, przezroczysty, nie? Taki kryształowy jakby. Ej, całkiem fajne. E, dobra, dalej, dalej. Co my tu mamy, słuchajcie, dalej? Super Things Power of Machines. Chyba dobrze czytam, tak mi się wydaje. Dobra, kto tu będzie? Mamy jakiś super wypasiony... A, bo to spinner jest. Ale co? A, a bo on... A! Dobra, bo to się jeździ i się kręci tutaj i tnie wrogów. Dobra, rozumiem. Tu mamy, słuchajcie, gofera. W ogóle słuchajcie, powiedzcie mi, czy lubicie gofry. Bo mi się wydaje, że chyba każdy normalny <laughs> człowiek lubi gofry. A Adriana, y, dziewczyna, Daria, nie lubi gofrów, rozumiecie to? Ona nie lubi gofrów. Jak można nie lubić gofrów? Wytłumaczcie mi to, przecież co w tym można nie lubić, no? <laughs> Więc jeżeli ktoś z was też nie lubi, to napiszcie, czemu nie lubicie, bo ja tego nie mogę zrozumieć po prostu. Jak można gofrów nie lubić? Tu mamy, słuchajcie, piątą serię Super Zingsów i to jest jakiś pan siłacz. Ale to, słuchajcie, jeszcze nie jest oczywiście... <gasps> To nie jest wszystko! Co to jest? Ultra rzadki. Zobaczcie, co tu w ogóle się dzieje? Jesus, dobra, czekajcie. Najpierw zobaczmy jeszcze to. Kolejny Power Machines. Dobra, tu mamy już... A, pamiętam, mam, mam taki już, co on ogniem tutaj y, się rusza, to pamiętam. I figureczka do niego to jest jakiś... Y, Yy, kukła to jest jakaś coś takiego. Legendarna kukła. Zmieścisz się? Tu zmieścisz się. Dobra, bo jeszcze nam, słuchajcie, zostało tutaj to autko i za chwilę otworzymy tą saszetkę i zobaczymy, co tu będzie. Na bank tu będzie coś y, rzadkiego, bo tu jest nawet napisane ultra rzadki, więc na sto procent musi być tam coś, y, zapewne złotego bym tak obstawiała. Mam nadzieję, bo... Yy, a nie, no złote już mamy te figurki, tak naprawdę srebrnej nie mamy w dzisiejszym odcinku żadnej. No chyba że tam w ogóle będzie ten, wiecie, jakiś ultra rzadki. A to w ogóle jak otworzyć? Halo? Eh! Za słabe paluszki mam, no! O, dobra, udało się, okej, okej. Bardzo mocno było zaklejone. A co? Ej, dobra, to jest jakiś gigant. Tu mamy też jakiegoś ziomeczka, okej, ale samo to... A, bo to się otwiera, to się otwiera i chyba strzela. A czym to? A tutaj, czekajcie, tu się naciska. Nie? O, dobra, tak, tu się naciska i to strzela, ale bajer. Nadszedł czas na super tajemniczą, ultra rzadką saszetkę. Uwaga, uwaga. Tym, tyry, tym, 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 pim, pim, pim. Nie mam zielonego pojęcia, kto to jest. <laughs> Ale wygląda na rzadkiego. Napiszcie mi koniecznie, jeżeli ogarniacie, z jakiej on jest serii i um, jeżeli pamiętacie i, i jak on się nazywa i jaka jest jego rzadkość, czy to jest ten, wiecie, super najrzadszy, czy to jest po prostu może jakiś kapitan drużyny i tyle, więc na, koniecznie mi napiszcie, bo mówię, ja mam sklerozę i nie pamiętam. I słuchajcie, została mi tutaj dosłownie ostatnia saszetka, e, w sensie ten worek z saszetkami, więc otwórzmy jeszcze jedną, bo one są, bo one są mega turbo fajne, bo tu za każdym razem są po prostu inne rzeczy, nie? I mamy, słuchajcie, Super Zing seria druga, właśnie takie, słuchajcie, pamiętam. Seria druga, ale to było dawno, ile lat temu. <gasps> Mamy srebrnego! Tak, tego jeszcze mi dzisiaj brakowało. Idealnie, pójdzie tutaj do tych moich złotych, y, złotych dwóch rakiet, dobra, fajnie. Ale jeszcze to nie wszystko, bo jest y, Super Zing seria czwarta tutaj z autkami. I, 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 i może, poczekajcie, bo tutaj... O! Tak! Dwa srebrne w jednym! Wygrałam na loterii! <laughs> Ale beka, ale czad! Dobra, dzięki wam wielkie za oglądanie. Dajcie znać, jak wam się podobał ten opening i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa! Pa, pa!
Eee, Ja jestem najlepszy i najrzadszy! Razem z Grażynką chcemy zaprosić Was, wszystkich naszych największych fanów, na mikołajkową mega imprezkę! Oczywiście będzie można sobie tam zrobić razem z nami zdjęcie albo dostać też autograf, ale to nie wszystko, bo oprócz tego mamy jeszcze mnóstwo innych atrakcji i konkursów. Bilety możecie zakupić na stronie megaimprezka kropka p l i do zobaczenia w grudniu!